Cześć. Przyniosłem ostatnio taką listwę ze złomu. Podłączyłem ją, wiem, że nie działa, ale sprawdzę, czy może się uda ją uratować. A fajnie by było. Ciekawe, co tam poszło. Czy bezpiecznik, czy włącznik. Tu widzę, że chyba jest zabezpieczenie termiczne. Zobaczmy, czy jest przejście. To jest tu i tu. No jest. A włącznik. Tu jest przejście. Tu nie ma. A tutaj jest, tu jest. Czyli padł włącznik. Poszukam, chyba gdzieś mam taki. Ta strona działa, zobaczcie, tutaj przeskakuje. A ta strona nie działa.
Wyszedł jeden z tych pinów i zobaczcie, poskładałem to do kupy. Jedna strona działa, druga strona działa, chyba. Przemierzmy. Ta strona działa, a ta strona nadal nie działa. I znalazłem w przydasiach, też wyciągnięty z przedłużacza zepsutego. Sprawdźmy, czy on działa. Nie działa. Nie wiem, po co go zostawiłem. Dobra, do wyrzucenia. Wróćmy do tego. Ten działa połowicznie, ale w sumie to nie problem. Podłączę sobie jeden biegun. W sumie mogę użyć go z powrotem. No i tak zrobię. Niebieski sobie zlutuję ze sobą, a włącznik będzie działał tylko na brązowym przewodzie. Podejrzewam, że nie będzie lampeczka działała w tym włączniku, ale dla mnie to nie ma żadnego znaczenia.
Tak więc brązowe sobie zepnę, a niebieskie sobie zlutuję. Do moich potrzeb to w zupełności wystarczy. Śrubeczki były na śrubokręt krzyżakowy, ale dwie z nich wyglądają tak, żeby utrudnić odkręcanie. Także te dwie sobie pominę, żebym nie miał problemów. I skręcę tylko na 6 z 8. No i zobaczmy, czy to nie wybuchnie.
Lampeczka oczywiście nie działa, ale sprawdzimy to sobie ładowarką. Działa. Nie działa. Działa. Jest ok. No i fajnie. Można powiedzieć listwa za grosze. A to od razu do elektrośmieci. Naprawa zakończona sukcesem. Fajnie czasem wziąć ze złomu coś niesprawnego i praktycznie bezkosztowo sobie naprawić. U mnie będzie ona jeszcze długo służyła. Zadowolony jestem, że zgarnąłem to ze złomu. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć.